No witam. Mamy połowę listopada, a ja ze swojego małego ogródka warzywnego nadal przynoszę piękne warzywa. To jest niesamowite, że jeszcze o tej porze można mieć tyle warzyw. Yy, zawsze mnie to zachwyca co roku o tej porze, no bo wiadomo, w ciągu roku wszystko fajnie rośnie, ale teraz połowa listopada, a tu jeszcze tyle warzyw. Piękna sałata i taka nakrapiana i dębolistna. Wszystko pięknie rośnie. Sałatę już jemy dwa i pół miesiąca. Cały czas tych samych sadzonek pobieram liście i cały czas mamy, y, świeżą sałatę. Kapusta pekińska też cały czas zbieramy, jemy wspaniałą, ekologiczną sała-, kapustę pekińską. Kalarepka, no jest przepyszna, pierwszy raz mam fioletową, jest bardzo, y, smaczna, w środku ma biały miąższ, y, chrupiąca, słodziutka, no przepyszna. Natomiast no, rzodkiewki, no wiadomo, też pyszne, takie chrupiące, świeżutkie, prosto z grządki. Także no naprawdę jestem co roku pod wrażeniem, że mam tyle warzyw jeszcze o tej porze. Yy, e, uprawianych ekologicznie, bez żadnych, e, sztucznych nawozów czy oprysków. W ogóle nie kupuję takich rzeczy, nawet nie kupuję żadnych oprysków, y, ekologicznych czy nawozów ekologicznych, oprócz obornika granulowanego, którego używam w małych ilościach i to głównie do donic. Y, natomiast nie kupuję, y, jak mówię, ani żadnych oprysków ekologicznych czy nieekologicznych, żadnych nawozów. Wszystko robię z tego, co mam pod ręką, czy to w kuch-, w kuchni, czy w apteczce. Yy, pokazuję, jakie robię mikstury, jak nawożę, y, glebę na jesień właśnie teraz, jak przygotowuję glebę, no żeby wszystko tak pięknie rosło i z jednej grządki można było, y, mieć nawet po trzy plony. Także zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam!